Cześć, jak się macie, tutaj oczywiście Damian i co mogę powiedzieć, dzisiaj nadszedł czas na w miarę specjalny film, ponieważ jakiś czas temu Lachu wyzwał mnie na Pack and Play. Stwierdziłem, że dlaczego nie, przelew wpłynął na moje konto, możemy zagrać.
Ej, ja wysłałem FIFA Pointsy, przepraszam bardzo.
Niestety. No szkoda, że mam zero na koncie, nadal a jest, właściwie weekend jest, no dobra, rozumiem, rozumiem. Jednak, co mogę powiedzieć? Pack and Play, otwieramy dwie megapaczki, budujemy zespół. Przegrany musi cały zespół squicksellować. Jeśli chcecie zobaczyć odcinek u Lacha, to macie link w opisie. Jak sobie poradziłem? No dobra, nie musicie właściwie tego filmu oglądać, skupcie się na dzisiejszym. Jesteś gotowy, Patryku?
Tak, jestem gotów.
No to zróbmy to. Pierwsza paczka. Moje biedne...
Otwieramy.
Uuu, a jednak nie. Jednak to nie był walkout.
Myślałem, że walkout w ogóle przez chwilę.
Też myślałem. O Jezus.
Wiesz co, coś mi się stało z tymi flarami chyba, bo się zawiesiły. I znów to samo.
Ciągle to samo, ciągle to samo. 82 albo 83, to jest straszne. Ale...
Ja znów idę patrzeć na duplikaty od razu. No nie jest źle, no mogło być gorzej.
No ja nawet zadowolony jestem. Dobra.
No dobra, mogę w sumie otwierać.
No to dobrze. Lecimy z drugą paczką. Może teraz będzie lepiej. Chyba nie jest lepiej, zobaczmy. Taka sama flara.
Oj, u mnie coś się powiększyła.
Jestem... No nie no.
O, się ucieszysz, jak tego pana zobaczysz. O, jest bramkarz przynajmniej, to jest dobrze.
Dobra, mam srebrnego bramkarza.
Okej, coś z tego złożę chyba, tak mi się wydaje.
Ja też, ale no... Mogło być lepiej, naprawdę mogło być lepiej. Dobra, ja tym razem w innych strojach. Liverpool mi nie przyniósł szczęścia.
Qatar Airways, <laughs> okej, okej.
Mój nowy sponsor, mój nowy sponsor. Dobrze, rzućmy okiem na skład Patryka. O, kurczę.
Wiesz co, przez chwilę myślałem, że masz legendę na bramce.
<laughs> Ta.
A tam jest srebrny. Jak mnie strollował.
Ale mi się głos złamał przed chwilą. No chyba czuję główki.
Główki u mnie? Nie, no ja nie potrafię grać na główki właśnie, to jest jakieś...
Trudno się gra na główki w tej grze. No dobra. Niech wygra lepszy.
Mhm. Albo ten, któremu EA pomoże bardziej. <laughs>
No ja nadal czekam na telefon. Tutaj akurat wiesz. Ty masz przewagę.
O.
Jak myślisz, zobaczymy Ligę Ekstraklasy? W e-sporcie?
Chciałbym, naprawdę bym chciał, bo to byłoby super. Aczkolwiek nie wiem, czy stać wszystkie drużyny na to. Z drugiej strony to nie są jakieś ogromne wydatki przecież, nie?
Tak, tylko... O to chodzi, tylko wiesz czego się boję, że jednak wszyscy piłkarze, e-sportowcy byliby zmuszani do grania na przykład Lechią, Arką itp.
Nie, no jak dla mnie to się powinno futem rozgrywać wszystko.
Wiem właśnie, no właśnie, kurczę, trochę rzuciłem okiem na ten ostatni turniej Legii i kurczę, i naprawdę fajna inicjatywa, ale problem polega na tym, że chyba ludzie nie chcą oglądać aż przez kilka godzin ciągle tego samego klubu.
Albo wiesz co? Legia kontra Legia, tak, ja też jak rozmawiałem z nimi, to mówiłem, że powinno to być futami, a oni powiedzieli mi natomiast, że chcieli, żeby po prostu więcej osób mogło sobie pograć i miało szansę z tymi prosami, bo nie mają dobrych składów, nie?
Mhm. No. Mhm.
Powiedziałem, że w takim razie wystarczyło zrobić po prostu każdym innym klubem, żeby można było pograć, nie trzeba już grać przecież futa, jak nie chcieli.
No tak, albo na przykład, no serio, zrobić jakąś hybrydę z piłkarzem Legii, to na fajne sposoby można rozwiązać, a jednak jak widzisz tą samą drużynę na ekranie przez kilka godzin, to Szkoda, szkoda, ale pewnie początki.
No i to się też gorzej komentuje, gorzej się prowadzi, bo nie wiem o co zapytasz, no.
Tak.
Na jakiego zawodnika postawisz, a ty na jakiego?
O tym.
<laughs> Tutaj jednak jak prowadziliśmy Mistrzostwa Polski, to było łatwiej.
Ale. Mhm.
Można było zapytać właśnie o taktyki, o te formacje, o legendy i tak dalej.
Mhm.
I to było całkowicie inne. Aha, właśnie, jest jeszcze taki myk. Nie wiem, czy wiesz, jest coś takiego jak 85 overall, taka opcja.
No. Tak, słyszałem o tym.
I właśnie w ten sposób mogliby to zrobić. Wtedy można grać z takimi samymi drużynami.
Efektowniejsze by to było. Czekaj, czekaj, tutaj jest to...
Co ty mi zrobiłeś? Zabił mnie.
Siła, siła. Niemiecka siła.
No i wtedy na przykład jak grasz całą, każdy gra swoim klubem z ekstraklasy, ale wszyscy mają 85 i jest równiutko, nie?
No i lepiej się to ogląda, nie, że... No. No cóż.
Och cholera, ale błąd teraz, ale błąd.
To jest mój kluczowy piłkarz. Ajajaj, ja nie umiem lobować. No nie umiem. Nie umiem. Obronił.
Ej, on to obronił! A zostaw powtórkę. O, popatrz, to by weszło.
Kurczę. Weszło, Dobra. Pokażę ci najlepszy schemat w tej Fifie.
Dlaczego rozgrywasz bramkarzem?
A, nie zauważyłem. No ale ajdź. To jest tak skuteczne, serio. Przywołujesz piłkarza, szybko podajesz w pole karne, tylko musisz kogoś wyczaić szybko.
Że tak od razu?
No. Choć jestem ciekaw, czy kiedyś na turnieju pójdzie jakiś typowy wylew z FIFA. Jak naprawdę widzę czasami, jak ludzie wysyłają, że jest gol, a gola nie ma, albo że jest karny, jest bramka z karnego.
Oj, to byłoby.
Jak bardzo lubię FIFA i cieszę się, że jedzie, wiesz, w tym kierunku e-sportowym, tak jednak coś takiego... Chciałbym, żeby coś się jednak na turnieju wydarzyło, no bo zwróciliby na to uwagę chyba wreszcie. Nie byłoby czego zamiatać pod dywan.
No, to jest coś na pewno... Przez co to jest trochę mniej gra sportowa też, nie? Oj!
Ojej, nie popełnię tego samego błędu. No, serio.
Kurczę, ja chciałem to rozegrać, jeszcze nie wiem po co.
Ja jestem koleżeński, ja podaję piłkę. Joga Bonito.
O nie! To może być Nie, dobra.
Nie, żółtko.
Ale mu wjechałem w nóżki.
Joga Bonito, tyle. No znów mnie wjechałeś.
O czym ja ostatnio też rozmawiałem?
Zróbcie to.
A, o kartach trenerów legend.
A no.
Załóżmy, dostałbyś takiego Fergusona, który dawałby, no, jeden zgrania więcej niż normalny menadżer nawet, nie?
Tylko no.
Ale taka fajna rzecz, nie?
Właśnie, żeby te karty trenerów jakoś bardziej użyteczne były. Coś z tym nie zdziwię się, jak zmienią system zgrania w 18.
Kurczę. Myślisz, że aż tak?
Przydałaby się jakaś rewolucja. Ja bym poszedł nawet trochę w tym kierunku PESA, choć wtedy akurat już wyobrażam sobie te drużyny na turniejach.
Same takie wykokszone.
Tak, może na koniec pierwszej połowy.
To ty wszystko.
Aj, chciałem uderzać.
Ale zleciało, to pierwsza połowa. Ani jednego strzału nie oddałem na twoją bramkę.
Spokojniejszy. <laughs> Ale teraz masz większe posiadanie piłki.
Okej.
U ciebie było odwrotnie.
Dobra, wiesz co, pora... No Karol, no niestety.
Ja nie mam kogo wpuścić, prawdę mówiąc.
No ja też tak średnio. Pora na niego. <laughs>
Na napad? Czy...
Nie, nie, nie. SPO.
Nie zabijesz mnie moją własną bronią. Nie mogę na to pozwolić. No teraz to ja muszę uważać.
<laughs> Dlatego mówiłem, że trafiłem kogoś.
To wystarczy nacisnąć strzał.
Nie no, aż tak łatwo no nie jest. Ej, halo.
Nie próbuj, to nie próbuj wtedy. Ja ci dałem radę. O, gdzie? Gdzie?
<laughs> Gdzie? Nie ma takiego grania górą, nie?
No, szalejesz z tymi wślizgami.
Dlaczego przeszkadzasz Perisiciowi? Znaczy chodzi mi o mojego zawodnika, nie? To było dziwne.
Mam pakt. On nie gra dobrze dla moich rywali. Chyba.
No popatrz się, ile jest?
Nie, nie, nie.
3 strzały oddałem w jednej akcji.
No jakby piętą weszło, to... Zdjąłbym słuchawki z głowy, bo czapki nie mam.
Ajajaj, jeszcze Andy Carroll, tyle co o nim mówiłem.
Serio, to był Karol?
Tak.
Karol? O kurczę. Nie ma opcji.
Perisic, ale go blokujesz za każdym razem.
Muszę. No to teraz.
No. <laughs>
Coś mówiłeś o moich kontratakach.
Ojej, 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 ojej. Misklik trochę. Ale się odbiła.
Co? No nie no, czegoś takiego nie chcę stracić.
Dobrze, od razu.
Okej, może być out.
Skasowany. Ale się mecz zrobił w końcówce, powiem ci.
A może to był... No nie, no znów.
Czyściutko, czyściutko. Hysaj.
Dobra, ja po prostu coraz bliżej podchodzę sobie. A. O, ja też tak myślałem.
Ja myślałem, że tam zagrasz. Nie, nie, bez karnego.
<laughs>
<laughs>
To jest ten problem.
No i komu cholera, no. Chyba że, chyba że.
Chyba nie. Oj, ale skleił. Iwan. Oj, za bardzo chyba wyrzucony.
Oj!
No, postawiłem wszystko na jedną kartę.
Ale tam był potencjał. Potencjał na karnego tam był, ci powiem. Perisic, no weź go nie blokuj, chociaż raz. Ale siata.
Koniec.
I co, dogrywka czy nie?
Mamy dogrywkę.
Aż zobaczę.
No chyba tak, tak, tak.
Tak.
No to gramy.
O.
Nie, Perisic!
Perisic. <laughs> Ale pojechał ładnie, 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 ładnie. <laughs>
Zobaczysz sobie moją reakcję później.
Oj, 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 oj. On ma 5 gwiazdek słabszej nogi?
Tak. Nie, nie ma, nie ma.
O.
3, 3, 2.
<laughs> Pół.
No teraz się spociłem. To jest oficjalne.
On ma bardzo fajne podania, to mi się podoba u niego. Nie! Co to było?
Dzięki. Jest podanie. Vasquez, proszę! Jak?
Pickford! Ciekawe, czy to złapie.
Jak on to broni?
Jest.
Teraz Vasquez!
Za dużo, za dużo!
Jakie tam za dużo.
Pickford.
No ratuję... Nie, nie.
No bramkarzem to nie.
Nie mam... Nie lubię rożnych w tej grze, no.
Aha. To musi być, proszę, tak! Filip 1-1, no.
O, Filip.
Musiał to zrobić. Cholera jasna, ten Niemiec. Ja wiedziałem, że on trafi. Uff, widzicie ten pot?
Dobra, przynajmniej zmiany będą.
Mam nadzieję, że nie. Uff. O, jak dojdzie do karnych.
Tak się, aj, gdyby się nie odsunął. Oj, karne byłyby fajne, ci powiem.
10 minut później.
Ciekawe, czy nazwisko Pickford to jest jakieś takie... Taka reklama troszkę, czy...
Nie spojrzałem na to, tak?
<laughs>
No ale jakby Ford chciał do mnie napisać, to zapraszam. Kontakt mailowy jest na głównej stronie kanału. Polecam. Prawo jazdy mam.
O nie. Nie, to był... Ej, wiesz, że to nie miał być strzał, tylko zapamiętało?
Serio nie złapał? Ach, no ja się dziwię, że on tego nie złapał.
Aj, Lemar, idź stąd. Może w końcu ktoś tu...
Ładnie.
Ajajaj. Jedna wrzutka. Mam Karola na ataku i jedną wrzutkę zrobiłem. I karne, popatrz, co się dzieje.
O, o. No to mamy rzuty karne.
Wiesz co, nie wiem, dlaczego zacząłem pada chować, ale...
Perisic jako pierwszy.
<laughs>
<laughs> Nie musisz. Może na kamerce to widać, ale ja tego niestety nie widzę. Oj, oj, oj.
Perisic musiał.
Kolasinac!
Jest od poprzeczki!
Ja
Uderzałeś w środek?
nie wierzę, myślałem, że weszło. Tak chciałem w lewo bardziej, wiesz? <laughs>
Ej, come on, ja chciałem w prawo teraz, tak troszkę, ale no dobra, no mój fail.
Dobra. Lewy dolny.
Mój fail to był.
<laughs>
A, zepsułem.
Możemy zrobić wywołane karne. A jest!
Nie! Co to było?
Ja jestem doświadczony. Za dużo karnych miałem.
Nie wierzę w to. Nie wierzę w to, co tu się stało w tym momencie.
Kalma. Kalma.
Ale mu się zatrzymał na tym.
Dobra.
<laughs> Najlepszy karny ever. Wiesz co, to jest minus grania na strzałkach ogólnie, tak ci powiem.
No racja.
No, bez takiego mi tutaj ty.
No wiesz, widziałem filmy, że puszczali takie.
<laughs> Ale jak ci obronił przedtem, że się nie ruszył.
O, nie, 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 nie.
Tak chciałeś? <laughs>
No dobra, ale jeśli trafię, to...
O, no tak, jeśli trafisz, to koniec. Kurde, i wyczuj to teraz. Dobra, no.
Nie chcesz mi pokazać bramkarzem?
Nie, dziękuję.
Ojeny. Zróbmy to.
Ja, i w prawo. Rozkminiałem lewo albo środek.
Prawdę mówiąc, nie wiedziałem, gdzie strzelam. Nie wiedziałem.
Ajajaj, no ale GG w takim razie.
Wychylałem w ostatnim momencie. A, chciałem Dabika strzelić takiego z dedykacją.
Ci dam Dawika zaraz. <laughs> Ale mecz fajny, podobał mi się naprawdę, no. Aż do rzutów karnych.
Szkoda, że bramki wcześniej nie padły, no ale mam nadzieję, że wytrzymaliście do dogrywki. No to kiedyś trzeba zrobić ten trzeci mecz, ale to już na innych zasadach.
Ale widzisz, ale w dwumeczu, jak mówiłeś przedtem, nie to, żebym coś mówił. <laughs>
To są dwa osobne, niezależne mecze, żadne bramki się nigdzie nie liczą.
O. <laughs>
To było o 3 punkty. Tyle.
Czyli co, ja w takim razie mam quicksellować, tak? Dobra.
No możesz to zrobić.
Perisicia też muszę?
Nie, ja nie chcę pokazywać tego na kanale. Perisicia możesz zachować.
Już poszedł. Dobra, to ja sobie będę quicksellował w takim razie.
Dobrze.
Dzięki za meczyk.
Dziękuję Patryku za uczestnictwo w tym spotkaniu. Było to wyrównane spotkanie. No i co mogę powiedzieć? Wkrótce chyba nadejdzie czas na to trzecie spotkanie, ale już na innych zasadach. Ja dziękuję wam za oglądanie.
O.
Kanał Patryka w razie czego macie w opisie. Dziękuję za oglądanie. Chyba już <laughs> przed chwilą powiedziałem, że dziękuję za oglądanie, ale mogę jeszcze raz podziękować.
Chyba tak.
Pozdrawiam. Cześć.
Piona.